jaki, jaki jest już za nami, że nie zrobili absolutnie nic, żeby to swoje weto, to swoje, ten, ten swój sprzeciw w jakikolwiek sposób ubrać w konkretne decyzje. I mamy sytuację, w której Włosi tak naprawdę to zrobili i wywrócili ten stolik na najbliższe trzy tygodnie, żądając konkretnych zmian w umowie z, z krajami Mercosur, ale to nie oszukujmy się, są zmiany w kontekście sytuacji gospodarczej, sytuacji rolniczej we Włoszech. Francuzi są jednoznacznie przeciwko, ogłosza, tam jest w zasadzie zgoda klasy politycznej dotycząca tego sprzeciwu. Natomiast Polska okazuje się, że roztrwoniła mniejszość blokującą, jaką my dla nich stworzyliśmy od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj kłamią, próbują mówić, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku ta umowa została podpisana, co nie jest prawdą, przecież każde dziecko tak naprawdę o tym wie. Dzisiaj okazuje się, że wrócił P S L, wrócił Donald Tusk i pojawiła się ta umowa z Mercosurem i dzisiaj dzięki temu, że Giorgia Meloni wywróciła ten stolik, też pod wpływem prezydenta Karola Nawrockiego, możemy mówić o tym, że mamy jeszcze te trzy tygodnie, żeby ostatecznie rozstrzygnąć w tej sprawie przeciwko tej umowie. Natomiast co robił rząd Donalda Tuska, kiedy Giorgia Meloni tak naprawdę tą ustawę wstrzymała? Głosowali poprawki. Poprawki, które mówią, okłamując rolników, że uratują ich, zabezpieczą ich interesy. Ale na czym polegają poprawki, które wprowadził P S L? One polegają na tym, że rolniku, jeśli tracisz finansowo na umowie z Mercosurem, to możesz się odwołać i jakiś urzędnik w Brukseli, jeśli spełnisz jakieś tam kryteria, może łaskawie za rok czy dwa wypłacić ci odszkodowania. Co to oznacza w praktyce? To oznacza, że polscy rolnicy indywidualni po tym, jak upadną ich gospodarstwa, nie będą tak naprawdę mogli się gdzieś odwołać, bo tych gospodarstw już nie będzie. A upadną, ponieważ doskonale wiemy, jak wygląda struktura finansowa polskich gospodarstw, jak wygląda dynamika finansowa, w, szczególnie w okresie kryzysowym, w jakim jesteśmy, jeśli chodzi o polskie rolnictwo. Więc nie ma szans, żeby małe, średnie gospodarstwa przetrwały tą, ten napór konkurencji z krajów Mercosuru i nie ma szans, żeby one miały później możliwość nawet formalną do tego, żeby składać jakieś wnioski o odszkodowania. To jest nienormalne. Poza tym budowanie systemu europejskiego rolnictwa na odszkodowaniach i rekompensatach to jest jaka, jakiś nonsens, który brnie rząd Donalda Tuska i który brnie Stefan Krajewski. I właśnie warto byłoby się jeszcze zatrzymać na Stefanie Krajewskim. Bo gdzie jest Stefan Krajewski? Gdzie jest minister rolnictwa? Gdzie jest polski minister rolnictwa? Nie ma go. On jest na Podlasiu. Kiedy w Brukseli rozstrzygają się najważniejsze sprawy dla polskiego rolnictwa, pan minister robi sobie eventy w, na Podlasiu. Dzisiaj Stefan Krajewski to jest podlaski minister rolnictwa, który lansuje się i robi politykę tylko w tym województwie, mając w nosie potrzeby i oczekiwania rolników z całego kraju. To jest absolutny skandal. Nie mamy dzisiaj e, nikogo, nie mamy gospodarza w Ministerstwie Rolnictwa. Rolnictwo jest pozostawione same sobie decyzją, e, pozostawione decyzją europejskich polityków i urzędników. To jest przerażające.
Szanowni Państwo, wczoraj mogliśmy usłyszeć od Donalda Tuska, że ta umowa w wersji z tymi przyjętymi klauzulami ochronnymi to właściwie już będzie bezpieczna dla polskich rolników. To jest niestety, szanowni państwo, kapitulacja. Po raz kolejny okazuje się, że Donald Tusk co innego mówi w Polsce, co innego mówi na użytek polskich rolników, a co innego mówi w Brukseli. Chociażby ta sytuacja z wczoraj. Rządy francuski, włoski zgłosiły swoje zastrzeżenia do tej umowy. Niestety zastrzeżeń ze strony Polski tam nie było i coraz bardziej prawdopodobne staje się, że mimo tego, że ta mniejszość blokująca być może udałoby się ją zbudować, to polski rząd nie podejmuje skutecznych działań, żeby o to zawalczyć. Oni już właściwie odpuścili. Teraz już tylko próbują tworzyć narrację, że ta umowa w jakiś sposób będzie dla polskich rolników bezpieczna. Nie, szanowni państwo, tak nie jest, bo w połączeniu z otwarciem rynku europejskiego na produkty z Ukrainy, teraz będzie otwarcie na produkty z Mercosuru, to niestety doprowadzi do spadku opłacalności gospodarstw rolnych, a w konsekwencji do tego, że te gospodarstwa po prostu będą kończyły swoją działalność. To jest położenie na szali naszego bezpieczeństwa żywnościowego. Niemcy po raz kolejny, tak jak wcześniej w zakresie gazu, forsowali Nord Stream dwa, uzależnianie Europy od rosyjskiego gazu, tak teraz forsują uzależnienie Europy od żywności z Ameryki Południowej. Żywności, która spełnia zupełnie inne standardy, gdzie zużycie pestycydów, zwłaszcza tych niebezpiecznych, które są w Unii Europejskiej zakazane, jest zupełnie inne. Tam te pestycydy są dozwolone, można ich używać, a tak naprawdę widzimy, że polski rząd jedyne, co jest w stanie zrobić, to jest konferencja prasowa ministra Krajewskiego i oznaczenie różnych przywódców europejskich na Iksie. I pan minister uważa, że sprawa jest załatwiona. On już swoją robotę odhaczył i pojechał sobie na Wigilię na Podlasie. No, szanowni państwo, tak to nie powinno wyglądać. Minister jest odpowiedzialny za to, jak ta polityka rolna będzie prowadzona, reprezentuje nas także na forum unijnym i tutaj powinien i Donald Tusk, i Stefan Krajewski powinni ruszyć na spotkania do przywódców państw unijnych i rozmawiać z nimi o tym, żeby tą mniejszość blokującą stworzyć. A tymczasem oni, kiedy pan prezydent podejmuje takie działania, to pan minister Krajewski wychodzi na mównicę i wyśmiewa te działania, bo oni już skapitulowali. Niestety, tak jak widzimy, ten łańcuch niemiecki jest bardzo krótki. Kiedy okazuje się, że faktycznie można zbudować mniejszość blokującą, to Polska zaczyna się rakiem wycofywać z tego, żeby tylko tej umowy nie zablokować.
Szanowni Państwo, koalicja trzynastego grudnia zaorała polskie rolnictwo i wspólnie z Unią Europejską dokonuje głębokiej orki na całym unijnym rolnictwie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wiele państw europejskich w kontekście wojny na Ukrainie zbroi się, kupuje broń. Chińczycy wiedzieli już o tym kilka lat temu, kupując broń w Europie. A czym była ta broń? Ano żywnością. Chińczycy kupowali masowo żywność z całego świata, w tym z Europy, po to, żeby zabezpieczyć swoje spichlerze, bo wiedzieli, że w przyszłości idą trudne czasy, że te trudne czasy nastaną i trzeba przede wszystkim zabezpieczyć się w tą najważniejszą broń. I tą bronią jest żywność, czyli o tym, o czym mówili ministrowie przed chwilką. Jeśli chodzi o kwestię zabezpieczenia polskiego interesu, europejskiego interesu, musimy dbać o energetykę, o militaria, o wojsko i o żywność, czyli to najważniejsze bezpieczeństwo, bo na nic nam czołgi, na nic nam broń, jeżeli nie będziemy w stanie wyżywić swojego społeczeństwa, bo czasy drugiej wojny światowej to również bezpieczeństwo żywnościowe i dywersyfikacja tego bezpieczeństwa w poszczególnych małych gospodarstwach rodzinnych. Bez tego bezpieczeństwa Polska prawdopodobnie by nie przetrwała. I nie dziwmy się, że przy destabilizacji energetycznej, przy destabilizacji militarnej elity brukselskie wzięły się również za destabilizację żywnościową. Dlaczego to robią? Bo takie państwo, które nie ma energii, które nie ma żywności, które nie ma wojsko, nie, które nie ma wojska, jest w stanie poddać się w ciągu kilku dni, kilku tygodni maksymalnie. I finalnie do tego zmierza Unia Europejska. Chce outsourcingować swoje rolnictwo. Chce, by to rolnictwo pochodziło z innego kontynentu, z innego kraju i sumarycznie rolnictwo przestanie być naszą chlubą, naszą domeną, naszym bezpieczeństwem. Dlatego mówimy wprost, koalicjo trzynastego grudnia, prezydent Karol Nawrocki buduje tą mniejszość blokującą. Francja przecież podjęła uchwałę w swoim parlamencie obligującą siebie samych, e, swoich polityków do tego, by tą mniejszość blokującą budować. Polska również podjęła taką uchwałę. Włosi mówią, że są za mniejszością blokującą. Donaldzie Tusku, koalicjo trzynastego grudnia, dlaczego nie jedziecie do tych państw, dlaczego nie rozmawiacie, tylko w wywiadach telewizyjnych podkreślacie, że umowa z Mercosurem może być szansą. No tak, dla was pewnie może być szansą, bo w ciągu roku, jeżeli produkty trochę stanieją, to będziecie wmawiać i napuszczać mieszkańców miast na mieszkańców wsi, że ci rolnicy znowu czegoś chcą, znowu chcą pieniędzy, dopłat i znowu narzekają. Nie dzielcie społeczeństwa, bo jeżeli tym fortelem będziecie chcieli wygrać wybory, to wiedzcie doskonale, że za kilka lat obywatele po prostu wywiozą was na taczkach, bo żywność w tych sklepach, nawet jeżeli początkowo może być tańsza, tańsza, żeby wykończyć Polską, To finalnie będzie o kilka razy droższa i obywatele będą wiedzieli, że wykończyliście bezpieczeństwo energetyczne, że wykańczaliście przez wiele lat bezpieczeństwo militarne i teraz wykańczacie bezpieczeństwo żywnościowe. Do dymisji Tusk, do dymisji minister rolnictwa.
Szanowni Państwo, umowa krajów Mercosur z Unią Europejską jest absolutnie szkodliwa dla, nie tylko dla polskiego rolnictwa, ale również dla europejskiego. Widzieliśmy wczoraj te obrazki z Brukseli protestujących rolników, widzieliśmy, w jaki sposób wyrażali swój gniew. Trudno się im dziwić, trudno się dziwić w ogóle takim konferencjom na przykład jak ta i podejściu rolników do tej sprawy. Przecież Unia Europejska przez lata produkcję żywności, a przy okazji cały ten system dbania o środowisko, o dobrostan zwierząt, o, o kulturę rozwijała w Unii Europejskiej jako swój, jako jeden z, z kluczowych programów rozwojowych. Ten program utrzymania rolnictwa o wysokich standardach w Unii Europejskiej no, kosztował nas wszystkich bardzo dużo i dzisiaj jedną umową w zasadzie likwiduje się cały ten dorobek, który tworzyliśmy do tej pory, czyli różnego rodzaju zabezpieczenia w produkcji żywności, ochronie środowiska, opracowanie, opracowanie systemów produkcji w taki sposób, aby było jak najmniej tam środków chemicznych, pestycydów, herbicydów. I dzisiaj rezygnujemy na rzecz umowy z Mercosur. Minister rolnictwa Stefan Krajewski zamiast rozmawiać w Brukseli jest u siebie na Podlasiu. W tym samym czasie Francuzi i Włosi potrafią wyrazić swoje stanowisko, potrafią zablokować tą umowę, potrafią zrobić to, o co my prosimy jako posłowie Prawa i Sprawiedliwości od wielu miesięcy ministra Krajewskiego, który zasłania się niemożnością lub próbuje przekierować to na wcześniejsze decyzje. Po wczorajszych decyzjach w Brukseli dziś od rana politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego pieją cienkim głosem niczym kogut nad ranem, że przyczynili się do tego, że ta umowa została zawieszona na kilkadziesiąt dni. No niestety, tutaj koledzy powiedzieli, jak sytuacja wygląda. Naszego ministra na tych rozmowach i próbach zamknięcia, próbach unieważnienia tej umowy lub zatrzymania tej umowy lub zmiany w sposób, który będzie jeszcze bardziej korzystny dla naszych rolników, niestety nie podjął.
Szanowni Państwo, o czym mówimy? W Polsce jeden przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma substancji czynnej na hektar, w Brazylii jedenaście i dziewięć dziesiątych kilograma. Czyli mamy do czynienia ze stosowaniem środków chemicznych na bardzo dużą skalę. Ta żywność ma wpływać do Polski.
Stosunek ministra i rządu jest skandaliczny. To jest P R-owe ustawianie piłeczek. Jak chcą powiedzieć, że walczą, bo im spadają słupki sondażowe, mówią, jakie oni podejmują działania. Realnych działań nie ma. Jest umowa między Urszulą von der Leyen i Donaldem Tuskiem, gdzie on już zadeklarował to ponad rok temu, w zasadzie dwa lata temu się z nią umówił i on realizuje ten plan. Plan dobry dla Niemców. Szanowni Państwo, trzy tygodnie to jest czas dla tego rządu, dla tego ministra, żeby podjąć działania. Jeśli nie chcą podjąć działania i działają na szkodę bezpieczeństwa Polski, na szkodę bezpieczeństwa żywnościowego, niech w tym okresie podadzą się do dymisji, żeby powstał rząd, który zajmie się interesem Polski i Polaków.
Tak jest. Myślę, że to jest podstawowa konkluzja całego naszego wystąpienia. Brakuje rządu, który by miał jakąkolwiek odwagę do tego, żeby reprezentować głos naszych interesów, głos rolników w Brukseli. Dzisiaj wybierają jakieś partyjne, lokalne imprezy, zamiast być tam, gdzie są do tego potrzebni, do czego zostali powołani. Dzisiaj tego nie ma, dzisiaj tego brakuje. Jest lans lokalny po to, żeby się pokazać w swoich wioskach, co jest w ogóle przerażające. Nie ma naszych przedstawicieli tam, gdzie są podejmowane najważniejsze decyzje. Szanowni Państwo, jeśli nie ma pytań.